Witam Was serdecznie dnia kolejnego, kawałek Dżakarty, wycinek, może jedna dziesiąta. Udaję się do sklepiku, dzisiaj będę sprzątał. Dzisiaj będę sprzątał, znaczy pakował. Pakował całe instrumenty, instrumenty w sklepiku. Później Wam wszystko wyślimacie w sklepiku. Tutaj pranie dzisiaj poniedziałkowe. Poniedziałkowe pranie panie robią. Sąsiadów się coś dzieje oczywiście. Butle gazowe. Widzicie w śmieciach ile rzeczy można znaleźć? Butle gazowe i nie tylko. Segregują śmieci. Korek był rano. Znaczy rano, wcześnie rano. Teraz jest dziewiąta godzina, korek jest mniejszy, temperatura znośna. Idę do sklepiku pakować, pakować cały mandżur ze sklepiku i zobaczymy, co dalej się wydarzy. Jeszcze rzut oka na budowę. Coraz ładniej to wygląda. Tak jak już wam kiedyś pokazywałem, takie klejenie, klejenie, cegiełka po cegiełce i z tego wychodzą bardzo ładne, bardzo ładne budyneczki. Także pozdrawiam i zapraszam na dalszą część. Zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. Wziąłem sobie torby, będę brał jakieś napoje, bo napoje przyniosę do domu. Wziąłem sobie taką, taką maszynerię. To jest do, do konserwacji, do konserwacji drewna, ale miałem takie do konserwacji plastiku, ale to wysłałem na wieś do chłopaków, żeby sobie komarki, komarki sobie tam po, popsikali. Także bierzemy sandałki. Mam oczywiście na przebranie, mam na przebranie mam jakieś ciuchy w torbie i pędzimy. Udajemy się do sklepiku. Powiem wam, że ta pogoda, pogoda nie chce odejść, nie chce, ta pora deszczowa nie chce, nie chce nas opuścić tutaj, to z Indonezji. W każdym bądź razie dzięki temu temperatury są niższe, nie? O jakieś osiem stopni, siedem. No ale zobaczcie.
Cały czas jest pogoda niepewna, bo w przeciągu dosłownie paru sekund może zacząć, może zacząć padać. O, widzicie, aszko się zrobiło z tego amerykańskiego sklepu. Ktoś go wykupił. Dobra, my pędzimy. Pędzimy do roboty. Gdzie? Sąsiad już wywiesił, że można, wynaj- wy, można wynajmować. Gyoza curry, rokok już, już, już nie. Już nie ma, już nie będzie. Więcej na tej ulicy już gyozy curry nie będzie. Gdzie są sąsiedzi w domu będą mi dupy męczyć. Zaraz wam opowiem dlaczego. Dzień dobry. O, kamera zrobiła zdjęcie. Kamera zrobiła zdjęcie. Także włączymy sobie zaraz te wszystkie. Zaraz wam wszystko opowiem. Zobaczcie, co się stało. Mrówki sobie tu mrowisko zrobiły. Natargały piasku, ale tak mi się wydaje, że one tutaj z góry. One u góry miały mrowicho. No, no, w każdym bądź razie, w każdym bądź razie mrówki zrobiły sobie tutaj mrowisko. Trzeba będzie to, trzeba będzie to posprzątać. He. Nieźle, nie? Dziwne trochę takie. Widzicie, niezamieszkane, niezamieszkane, nic się nie dzieje. Momentalnie są pająki, mrówki, wszystko, wszystko przyłazi, ale zaraz to ogarniemy. Przede wszystkim trzeba się wypsikać tym dziadostwem na, na komary, bo tutaj, bo tutaj są komary, jakbyście nie wiedzieli. Zobaczcie, ile tego, ile tych larw, ile tych larw tu jest. Tej ćmy, to są larwy tej ćmy takiej, co w ubraniach siedzi, tak jak u nas tam są takie ciemy. Otworzyłem, otworzyłem, wpuściłem trochę słońca i zobaczymy, co te mrówki zrobią. Ale to tak widać, jakby się, jakby wyklute larwy. W każdym bądź razie dam im czas, dopóki tu będę. Mają się stąd pozbierać, jak nie, to trzeba będzie to wszystko wymieść tam. No, jakieś mufy, pajączki. Momentalnie, momentalnie się dziadostwo jakieś zawsze, no dziadostwo, no, i, no robalki, nie? To jest ich przecież świat, nie nasz. My jesteśmy intruzami w ich świecie. Dobra, jestem teraz, pokrótce wam opowiem, że te regały to wszystko, to wszystko będzie zabrane. Wyczyszczę, wyczyszczę regały. Mam ten środek taki, mam ten taki środek, o, tym. Wyczyszczę najpierw regały, najpierw wyczyszczę tym. Cyk, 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 a później tym środkiem, co pokazywałem wam, co mam, co mam w torbie, takim konser- konserwantem, trochę konserwujący. Widzicie, tutaj trochę odleciało. Jeszcze dobrze, że nie rdzewieje, nie?
No, także zabieram się za robotę, nie przeciągam i nie przeciągam. I por-, muszę to porozkręcać, porozbierać. Myślę, że te dwa regały dzisiaj, no dzisiaj nie będę cały dzień tu siedział. Planuję do dwunastej, także mi zostały jakieś trzy godziny roboty, to powinienem to z palcem w nosie zrobić. Dobra. Bieryma się za robotę. No tu mam taki do spray do mebli, właśnie do konserwacji, wiecie. I sobie spryskałem teraz ten, poczekam chwilę, niech on sobie przeschnie. I taka pierwsza warstwa, taka warstwa ochrony przed tutejszą wilgocią na pewno, na pewno się przyda, no nie? Tutaj wymyłem, tutaj spod spodu też poumywałem całe. Teraz niech sobie chwilę odsapnie, a ja idę się, zabieram za ten drugi. Zabieram się za ten drugi, tu już warstwa, widzicie, jest położona. Niech, niech trochę wyschnie i za chwilę ją rozsmarujemy. A ja zabieram się za drugi regał, tylko muszę to, co do wyrzucenia, muszę w jedno miejsce gromadzić, a to, co to zabieram, to w drugie miejsce muszę to przerzucić. Herbatka ciepła. Herbata czarna myśli, myśli rozjaśnia. Pozdrawiam i zapraszam na dalszą część. Zobaczymy, co się będzie działo. Patrzcie, co ja odkryłem pod kartonami. Całe mrowicho tutaj jest. Pod tym kartonem siedziały. Co? To jest mro-, mrowicho, co zrobiły pod... Tu mają ścieżkę, idą tam, czyli ta cała chata to jest jedno wielkie, jedno wielkie mrowicho. <laughs> Ale jojki, nie? No już wydałem, wydałem to biurko, by przyszedł sąsiad i mi dupę męczył. Za darmo by chcieli wszystko, nie? Najlepiej za darmo. To później wam opowiem. To właśnie mój sąsiad. No i, <clears throat> i z roboty, i z roboty kupa, bo zapomniałem kluczyków z domu wziąć. Myślałem, że tutaj mam kluczyki. Myślałem, że tutaj mam kluczyki i, i, i ten jedenaście przeskakuje, a, ten, a ta dziesiątka jest, ta dziesiątka jest za, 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 za mała prawie tak, widzicie? I ona też, też przeskakuje. Zapomniałem wziąć kluczyków z domu. Ojej, kochany, myślałem, że tutaj mam. No i tak sobie narobiłem. Myślałem, że tu mam klucze i nie mam kluczyków. Mam te nastawny, <clears throat> ale to będzie zabawa, zabawa normalnie masakryczna. No nic to. No nie. Patrzcie, tutaj mam coś. Dziesiątkę. Obadamy zaraz, może to będzie pasowało. No bo ja byłem przekonany święcie, że mam tu jakieś klucze, nie? No to może są te. Obadamy. Okej, powiem, powiem wam, gdzie jestem. To jest ta dolna półka, ona zaraz od strony, od spodu będzie umyta, ale tutaj znalazłem, widzicie, zobaczcie.
Tutaj znalazłem e, rdzę, jeszcze nie taka, jeszcze nie taka, e, no, nie taka katastrofa z tą rdzą. Mam jeszcze od malowania bramy taki wytrawiacz. Taki wytrawiacz. To jest to. To jest ten wytrawiacz taki do, do rdzy i do tego. No i trochę farby mi zostało. Albo tym. No to jest graffiti remover. Trochę farby mi zostało. Mam jeszcze pędzel brudny. Także wezmę i to, i to sobie zabezpieczę. Zabezpieczę, ale to dopiero jak będę wychodził, żeby nie narobić sobie smrodu, bo to straszliwie śmierdzi. Także te półki będę pakował. Pomyślałem, że będę pakował te półki, jak skończę je obrabiać. Myślałem, że to pójdzie szybciej, ale no niestety wiecie, jak to jest. Dużo questów pobocznych. Dużo questów pobocznych i tutaj jeszcze mam, jeszcze mam tyle pakowania, a też w jeden dzień nie chcę, nie chcę się zamęczyć. Nie chcę się zamęczyć. Później kurde zakwasy będę miał, bo to takie nietypowe, nietypowa gimnastyka. Także dzisiaj uporam się jeszcze może tutaj z tym, z tymi, no, z pół, gdzieś to poupycham w jakieś kartony, tu już zacząłem powoli, powoli pakować, ale to, co mi się przydaje, to muszę, wiecie, jak się spakujesz, to później musi się rozpakować, nie? Popijam sobie herbatkę, pijam sobie herbatkę i tak sobie, i tak sobie działa. I zaraz wam opowiem, o co chodziło z tym sąsiadem i z tą zamrażarką. Musiałem sobie oddech złapać. O co chodziło z sąsiadem tego? Łyk herbatki, zdrówka dla wszystkich. Sąsiad przyszedł do mnie, jak zacząłem, wiecie, ten bałagan tutaj, e, jak zacząłem ten bałagan tutaj sprzątać, znaczy już wiesz, wiedzieli wcześniej, że sklep się tego, no to przychodzi do mnie i mówi, ty, wezmę od ciebie zam- tą zamrażarkę, nie? Tą małą zamrażarkę. Ja mówię, dobra, no nie ma, nie ma sprawy, no to przecież e, kupię, możesz ode mnie kupić jako używaną. Sprawdziłem cenę, za jaką ja kupiłem. Zakupiłem za dwadzieścia dwa tysiące miliony. Nie? Dobra, nie będę operował milionami. Kupiłem za dwadzieścia dwa. Mówię, no to powiem mu cenę szesnaście, no to jeszcze tą stówę się starguje, nie? No i wysłałem mu wiadomość. Wysłałem mu wczoraj wiadomość, mówię, dobra, no to mówię za, za szesnaście, nie? No myślałem, że będzie się targował, ja powiem, za, no to dobra, za piętnaście, no mogę wziąć. A on mi odpowiedział, że, że może mi wziąć za, za siedem. <laughs> Wybaczcie, że się nie patrzę na was, ale tu jest chyba kamera, nie? Niewygodnie mi jest patrzeć w ten, w ten narożnik. W każdym bądź razie za siedem, za siedem chcę, nie? No, z dwudziestu dwóch na siedem, no to nie, ale to nic, Ria, Ria chce, Ria chce kupić tą zamrażarkę, to jest, Ria to jest siostra Zelinkowa, także ja jej to sprzedam za piętnaście, ale inaczej, jak powiem wam jak.
Dam jej to teraz, ale nie będę chciał od niej pieniążków za to. Te pieniążki u niej zostaną i jak ja już tam się przeprowadzę i będę zakładał biznes i będę potrzebował te piętnaście, piętnaście milionów na przykład, żeby dołożyła do nowej zamrażarki, to wtedy w taki sposób jedynie to, to chcę zrobić. Nie wiem, co z tą dużą, ta duża kosztuje, ta do napoi, tą co tu widzicie. To dużo do napoi, ona kosztuje, ona kosztuje trzydzieści pięć, to za trzydzieści można ją, za trzydzieści mógłbym ją pchnąć, ale ja prawdopodobnie ją też wywiozę tam, tam na wieś i mogą sobie z niej korzystać. A jeżeli nie, no to chociaż jeżeli postoi trochę, no to myślę, że gaz tylko, gaz tylko się ulotni i będzie można, i będzie można później gaz napełnić i będzie pracowała, bo tutaj nie ma skomplikowanego, nie ma jakiegoś skomplikowanego silnika czy cokolwiek. Także dobra, jeszcze biorę łyka herbatki, sprawdzę, która jest godzina. Wiecie, no nie chciałbym siedzieć tutaj cały dzień, bo planuję zawsze tak sobie robotę gdzieś od rana, od dziewiątej do dwunastej sobie porobić, o dwunastej do domu prysznic, poskładać parę filmików i tam jeszcze coś w domu porobić, także, także rozgrzebana robota jak zawsze. No nie jak zawsze, no teraz. Yy, obadam, co tam z tymi talerzami, jak to popakować. Może jeszcze umyję ten regał i muszę zrobić, i muszę, muszę zrobić tutaj ten, co wam pokazywałem, tą rdzę muszę zabezpieczyć, żeby dalej nie szło. Także zostańcie ze mną, pozdrawiam serdecznie. Hej. Hello. Nici z mojej roboty, bo zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, co tu się dzieje. On już był... On jest... Nie wiem, czy zobaczycie te pęcherze. Widzicie te pęcherze? To jest rdza. Ta rdza, ona już jest pod spodem. Pod spodem tutaj, zobaczcie. I ona się ciągnie tutaj. Widzicie? I ona się ciągnie przez całą tą belkę. Przez całą tą... Także to moja robota to... No widzicie, tutaj są pęcherze pod spodem. Nie wiem, czy to widać, bo to światło tak pada. O, teraz będzie widać, zobaczcie, widzicie? O, zobaczcie, jakie to są pęcherze. Ukryta rdza pod spodem, także ona tu wylezie. To bym musiał całe to wziąć. Całe to wziąć i normalnie pomalować.
Od, wziąć, od, odrdzewiać, wyczyścić i pomalować i to jeszcze nie wiem czy... No w tym klimacie, w tym klimacie to momentalnie pójdzie, nie? Tutaj odpada, zobaczcie, ta rdza. Także ta noga będzie cała, by trzeba, trzeba było całą wziąć, oszlifować papierem ściernym i zrobić. Zobaczę, czy będę miał na tyle tego cierpliwości. No, czasu to mam trochę jeszcze, zanim to wyjedzie, ale w środku tutaj też widzę. W środku tutaj też są pęcherze. No i znowu jakiś ząg. Widzicie jaki, widzicie jaki klimat? Wiertła nie były używane parę miesięcy i mimo tego, że były zamknięte w tym pudełku, a może przez to, że były zamknięte w pudełku, od razu pokryły się, po, pokryły się, pokryły się rdzą. No taki klimat. Tutaj to żelazo to jest tego. Stwierdziłem, że nie będę robił tej nogi. Że nie będę robił tej nogi, jeżeli będę potrzebował, to wtedy się tym zajmę. To jest pół dnia roboty i jeszcze nie wiem, czy to wszystko po prostu. Zobaczcie, tu są te pęcherze wszędzie. Bym miał e, tą, jak to się nazywa, mechaniczną, jak to się, papier ścierny, czy tam jak to się nazywa, to takie, wiecie, tą szczotkę, szczotkę drucianą mechaniczną, to bym to zrobił. Tak się nie będę, nie będę się w to bawił. Jak dla mnie największym, największym skarbem to jest, to jest ten piekarnik. To jest ten piekarnik, no nie? To jest mój największy skarb. Nie liczę zelinku. Ale tutaj ten piekarnik to wiecie, no żeby mi go nie, nie świsnęli, chociaż kamera robi robotę, bo kto wejdzie, czy, czy ja wejdę, czy tego, to mi za, zawsze pstryka zdjęcia. Także w razie jakby co to. A tutaj ten musiałem umyć wodę z płynem, bo był tak zawszawiony. No i też widzę, że rdza, rdza tutaj wyłazi na tych, także tutejsza robota to jest oki kant dupy rozbić. Dwa lata, dwa lata i jest do niczego. Trzeba, trzeba by było ściągać, szlifować, malować. Taka robota, wiecie. Fajny regał, dosyć stabilny, ale jutro będę go, jutro go jeszcze, jutro go jeszcze potraktuję od, od, odrdzewiaczem, chciałem powiedzieć, odtłuszczaczem i później natłuścimy, natłuścimy, żeby chociaż może troszeczkę za, e, zahamować rozwój rdzy, chociaż ta rdza jest już pod, pod farbą, także. No i tutaj jeszcze muszę do domu popakować, do domu muszę popakować takie rzeczy, tam chemia pójdzie do domu, tylko żadnych kartonów, żadnych kartonów i szmat do domu nie zabieram, jedyne, jedynie czyste rzeczy, bo się boję tych, tego dziadostwa, widzicie? To są mole, to są tutejsze mole. No i kwe-, no i oczywiście te E, pitoszki, pitoszki. Pamiętacie, jak kleiłem pitoszki? Także pitoszki tutaj sobie zostaną. Dobra, zabieram się za robotę i kończę i pędzę do, pędzę do domu. Dobra, na dzisiaj to tyle. Zobaczcie. Mokre spodnie teraz wyglądam, jakbym się osiurał, nie? Zabiorę trochę wody, cały plecak mam naładowany. Drugi stojak przygotowany jutro do, e, do ponownego mycia. Wiatraki wyłączone, kamera działo. To nie działo, to czajnik. Także pozdrawiam i zapraszam. Zobaczymy, co się dzisiaj jeszcze wydarzy, chociaż dwunasta godzina wybiła. Czas. Czas na kąpiel. Sąsiedzi się kręcą, sąsiedzi się kręcą. Teraz nie będę miał ręki, jak to wezmę. A sąsiedzi się kręcą. Robią jakieś tam cuda, cudeńka. Dobra, a my pędzimy do domu. <laughs> Zobaczcie, tutaj Bybinku zabrała to do... Zabrała pokrowce. Poszwy tutaj z tych poduch do prania, a tu jest moje miejsce. I zawsze używałem sobie takiej poduchy tutaj, bo tutaj nie ma już tej poręczy. I teraz zobaczcie, <laughs> jak mi ładnie zrobiła takie poduszki, żebym czasem, żebym czasem nie, nie krzyczał, może nie to, że nie krzyczał, ale żebym miał ładnie. Widzicie? Moja Zelinku? No, ale mam śniadanie mistrza dzisiaj. Śniadanie mistrza tu mam na te, e, na dobre bakterie w jelitach, żeby pozabijać złe. <laughs> I taki, i takie królewski tron zrobiony. Niesamowite jest. No i oczywiście pranie. Także dzień się toczy, dzień się toczy dalej. Ja tu sobie oglądam jakieś al- o Algierii filmiki. No i zobaczcie końcówkę dnia. Zobaczcie końcówkę dnia, co tu się dzieje, jakie oberwanie chmury idzie. Świata Bożego nie widać, zobaczcie. O, czuć, czuć deszcze. Łysko się, łysko się, na burze się łysko. Zimne powietrze, czuć zimne powietrze. Wcale się nie zdziwię, jakby gradem, jakby gradem po, posypało. Dobra, uciekam z balkonu, bo to jest sam metal. Zobaczcie. Zapraszam. Zapraszam na filmiki. Ło, uciekujemy. Zapraszam na filmiki. Lajkujcie, subskrybujcie. Rób ta co chce.